O blade twarze, jestem Heros, a przed nami już piąty odcinek z gry Hollow Knight, czyli naszej zabawy z robaczkami. Yy, I w ogóle nagrywam jeden odcinek po drugim, bo w sumie czemu nie. Yy, dobra, ostatnio przeszliśmy tutaj praktycznie całą tą yy, Dirt, tfu, Forgotten Crossroads i Green Path. Dobra, jeszcze teraz dokończyć to, co tutaj mamy. Oj, auć! Ło, co to było te... To jest chyba Tutors of Agony. Więc mamy coś, co bije ludzi. Znaczy nie, jakbyśmy my sami nie potrafili bić ludzi. Oj! Ale się tam nie rzucił. Jak węż na grzebień. Do łysego. <clears throat> I dzisiaj chyba też spróbuję przynajmniej znaleźć kolejne miejsce. E, o! Pani od sierotek. Jak to było, sierotka ma Rysia, a komar, a też, a komar też może sierotki. Jakoś tak. Co to? Co to? Open slot, ok. A co tu mamy? Drzwi. Robią ding ding, więc chyba nie możemy. Kamienie? Ja tu co jeszcze? Nie. A nie, już miałem mówić, że może stać nas na kolejnego tego. Mm, kolejnego czarma. Bo jak znalazłem sklep z czarmami, to muszę sobie tam nakupować. Chociaż z drugiej strony tam był jeszcze jeden pan, nowy. Może on też otworzył jakiś sklepor. Może coś też przydatnego. Może nowa broń. Może nie, no tutaj w tej grze się nie da chyba kupować broni. Niestety. To by było zbyt proste. Zresztą mam gwoździa. Przepraszam bardzo, na co ja sobie wymienię tego gwoździa? Na szpilkę? Yy, Okej. Okay. Dobra, dobra. Gąsienic! Idę tam. Zwłaszcza, trzeba jeszcze iść do tego, do pana gąsienica. A jak ja mam miałem to... Dobra, ale tego już nie przez... Chyba, że... Wait. Wow. Dobra. Nie tak. Bardzo nie tak. Dobra, nie ma co kombinować z daszami. Znaczy tu jeszcze można, ale tu? Ej! Wcześniej się udało.
Zaraz umrę. Serialnie zaraz umrę. Coś jest nie tak. Albo ja mam po prostu słaby refleks. Ja tam skoczę. Ja tam <laughs> dzisiaj jeszcze wskoczę. Po prostu za, za wcześnie... Znaczy, za późno uderzam. Aj. Ostatnia próba. A, na ostatnią próbę się udało. Zawsze ta pokrywka, po co ona tu jest? I kto chowa te gąsieniczki w słoiczkach? To jest dosyć zastanawiające. Może te panie? Bo one sobie robią środki. To chcą, żeby pan gąsienic też miał same... Znaczy, wróć. On nie może mieć samych sierotek, skoro jego dzieci mają ojca. Moja logika ma sens? Pewnie nie. Ale u mnie nic nigdy nie miało sensu. Życie też nie ma sensu. Lepiej być emo i umrzeć. Nie, w normalnym życiu nie jestem emo. To zmienia faktu. Aż w sumie tak się ubrać. No na pewno. Chociaż? A, to jest spryt. Wow. Nie wiem, jak mi się udał ten trik, ale był fajny. Gdzie jesteśmy? Tu. Rycerze zamkowi. O, to jest zupełnie nowy przeciwnik w sumie. Tak na dobrą sprawę. Ale widzę, że łatwo się go rozwala, więc nie będzie z nim dużych problemów. Tu też gdzieś słyszę gąsienicę. Tak! Dobrze słyszałem gąsienicę. No auć. Aha! No na pewno. Chodź tu. Może jak ja zostanę obsypany pieniędzmi za to, jak wrócę do pana wąsacza. O. A bo tu było więzienie, no tak. No to przeszliśmy wszystko. Co teraz? Hmm. Chodźmy może lepiej górą. Góra będzie bezpieczniejsza, coś mi się wydaje.
Mm, to trzeba tędy. Hop. A tam jest nadal już kopalnia. Ale w kopalni nic nie zrobimy. Jeszcze za wcześnie. Nie możemy uderzać w podłogę. Ciekawe mnie w ogóle, kiedy dostaniemy tego skilla. Może już w następnej lokacji. Przydałoby się. Hej. Oj. Umrzyj! Mała... Nie, nie czarna parówa. Ty nie jesteś czarną parówą. Ty jesteś po prostu parówą. Jak konie w Star Stable są kabanosami. Strasznie zarośnięty ten ogródek. Ja nie wiem, co oni tutaj ten, nic nie robią. Ogarnęliby co w tych jaskiniach, nie wiem. Po, zam, pozamiatali, odkurzyli, myli podłogi, posierali kurze. Wiosna się zbliża do jasnej ciasnej. Panie gąsienicu, auć. Durna owocówka. Panie gąsienicu, poproszę hajs. Daj pan hajs, daj hajs, daj hajs, daj hajs. Już i trochę dzieci uratowałem, daj hajs. Tam z tyłu też są. Ile kasy? A to to... Co to? Co to? Fragment czegoś. To tyleż pan masz? Puh, sknera. No dobra, ciesz się, masz dzieci. Może ile on pięćset plus za to w sumie dostanie? Ile tam już uratowałem? Z dziesięć? No, może nie dziesięć, bez przesady, ale trochę już tak. Ja tam w dół jest jeszcze jakieś przejście jedno. I na lewo. I w górę. Chociaż wróć. Sprawdźmy, ile ja mam w ogóle na ław-, y, ten. Na ławeczce. Hej.
Serema.
Okej. Spoko, wszystkich rozwalę. Nikt mi nie podskoczy. Dobra, sprawdźmy teraz mapę. Jak to wygląda? Okej, jest, są dwa miejsca, w które nie poszliśmy. Ja bym najpierw skoczył na dół, bo przed chwilą byliśmy tam po lewej, więc się nie opłaca. Tu nie. Idziemy tu. Ale co ja mam? Znaczniczki mogę. Porobię sobie D, żeby zmienić ma- Haha. Mam zabawę teraz. T, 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 ale... Panie, bierz pan to.
Zbieraj. Dziękuję. O, tu też otworzyli w ogóle. Tego wcześniej tu chyba nie było. To jest ten pan Muszek z ostatniego. Sly, który jest flyem. To jest Sly Cooper. On ma charmy. Dwa. Ma jakieś jajko. Ma Simple Key. Czy ja nie potrzebowałem Simple Key do czegoś? Możliwe. Mask Shard. Kupmy. Co to daje? <clears throat> To jest druga część tego tam. Czy jak uzbiorę cztery te maski, czy pięć, bo jak, znaczy nie no, cztery, bo widzę, że są po, po ćwiartkach. Jeżeli zbiorę wszystkie cztery, to czy dostanę kolejną maseczkę? Jak tak, to bierę, przyda się. Więcej hapeków. Matko moja. Czyli mam już dwie. Pytanie, skąd wziąć kolejne dwie? Chyba że jeszcze gdzieś kupię albo znajdę. To jakaś opcja jest. Dobra, to którędy teraz? Noż. Okej, tu na prawo i w dół. O, tu. Mogę sobie zajść do hot springów na... Ło! Dobra, tam nie. Doskoczę. Czyli najprawdopodobniej mm, trzeba się przejść dashem. Coś tam mamy. O, grzybki? Halucynki? Przejście. Rąbać wszystko. Tu jest przejście. I co? A tu jest też pod, zapadająca się pode mną ziemia. Czyli najprawdopodobniej znowu potrzebuję tej zdolności, co w kopalni. Może ją tutaj zdobędę. I guess. Mam nadzieję. Co to? Fungal Wastes. I grzybowy słonik! Oj, on na mnie smarka. Jak możesz? To obrzydliwe. Grzybczok! Jaki fajny grzybczok. I kolejny słonik. Lubię te słoniki, są urocze. A to już mi już nic nie wychodzi spod ziemi? Jak te krzaczki w, na poprzednim levelu? Znaczy levelu. Na Green Path, w poprzedniej lo lokacji. O, słowa mi brakło. Nie smarkaj na mnie. Dziękuję. Cięcie. I wracamy po cięciu. Ktoś dzwonił do drzwi, ale się rozmyślił, bo zniknął sprzed drzwi. Tu nie mam mapy.
Hej, grzybku. Oj! Nie smarkaj! Może zakatarzony i jeszcze mnie zarazi czymś. Panie, w dzisiejszych czasach to niebezpieczne. Nie wiesz pan... To jest w sumie... Miałem właśnie wtedy, że mówić, że to jest w sumie jak woda w gorących źródłach, więc może mnie nie skrzywdzi. Jak widać, myliłem się. Co tu jest? Co tu? Spadywnia. Martwe robaczki! Idę tam. Tam musi być fajnie. Dzień dobry. Dzień dobry. E, mam geo. Bierej. Masz sklep? Masz, masz sklepa. A co to? Jakieś czarmy. Dobra. Nie stać mnie. Czy jest ławeczka z martwego żuka? Jezus Mariusz, chcę. Masz pan coś tu jeszcze? A. A nie da się ciebie niestety zabić. Znaczy nie, no nie chcę cię zabijać, masz czarmy. Możesz być przydatny jeszcze. Nie wiem jak, ale możesz być. Czy kogoś tutaj pogździło? Przecież to się nie da się. Wodospad? A nie, to jest dalej ta sama woda. W sumie kwas. Ludzie, gdzieś mam to, co ktoś teraz gra, nie mam na to czasu patrzeć. Co tu? Czy tam? Gdzie ja chcę? Idę w lewo. Zawsze należy najpierw iść w lewo. Oj. Może jednak w prawo? Nie no, dobra. Co tu złego może się stać? <gasps> Małe grzybki! Ale fajne. Oj! Panie! Ła! Co pan plujesz jakimś świństwem na mnie? Nie wiesz pan... Boże, jaki on ma młot! Zamiast... U... O, o, ja umrę. Ja serio... Ja na serio umrę. O, dobra, jeden już nie żyje. Dobra. Umrzyj pan! Jaki młotek z niego? Dosłownie w przenośni. Grzybowy młot.
Co to? Czarnocz! Wow! To jest to, co mogłem kupować u tej babki. Dobra, więc idziemy jednak dalej w lewo. Co tu? Co tu? Chodźmy tam. Otworzyłem przejście po to, żeby... Wow! Oj! Panie! Co pan? Skaczesz się, turlosz? Zdecydujżeś się pan. Nara. Wow! Idź pan. Oj! Ty, pan tu wskoczysz? Ja nie mogę. Emocje jak na grzybobraniu. <laughs> Dosłownie. A tam jest grzybczok, ten fajny. I to jest mały uciekający grzybczok. Co robi mały uciekający grzybczok? Poza tym, że jest małym uciekającym grzybczokiem. On chyba mi nic nie robi w ogóle. Nie, on mi nic nie robi. A ja mogę go zabić. Tak profilaktycznie. Auć. Umrzyjż pan. Więcej was. Uj. No to już było szybkie. Tu jest jeszcze. O, a co tu? Co tu? A tu byłem ja. Tu są te. A chodźmy jeszcze zwiedzić tam do końca. Może tam jeszcze jest coś fajnego. Mam nadzieję tylko, że, one, że te grzyby się nie porespiły. Bo inaczej będzie mi smutno. I przykro. O, są tylko małe i grzybczok. Chodź tu. Aha, umarłeś. Ile tu tych maluchów? Zastanawiam się, na co tu one w sumie? I na co to przejście tutaj? Tak bez sensu trochę. Aha, to wszystko co tu jest? Do zaoferowania? No, spodziewałem się czegoś więcej. No cóż. Przynajmniej możemy się jeszcze na... mm, nastroić przy pomocy grzybów. Chodźmy dalej, chociaż ja bym najpierw poszukał raczej kornifera. Czy to jest? To jest to na kamienie, wygląda jak grzyb. Ale fajny. Podoba mi się to, że one, że te wszystkie na grzy-, na grzyb, Boże, na kamienie są w jakiś sposób... Wow! Co to? Co to? Au!
Aha. I co teraz? Czy ja w ogóle kiedykolwiek tutaj umarłem? Tu mam... To jest rozbite. Jak nie umarłem, to umarłem pierwszy raz. Jeżeli nie... umarłem już kiedyś, to nie pamiętam, co się dzieje po śmierci w takim razie. I czemu mam rozbite to coś? Dobra. A, tu już nie ma tego, tego dużego pana. A jest jeden. Ale... A, to można sobie iść od niego. Przynajmniej już mi nie marudzi. To trzeba go zabić. Ale fajna... Hej! Nie, idź pan z tym! Idź pan z tym, mówię. Hej! Oj! Wow! Te wybuchacze cały czas tu są! O, przepraszam, jak to... Ała! Nie, ja stąd idę. Ja stąd idę. To jest złe miejsce. Muszę się wyleczyć. Nie lubię Grzybolandii. Była fajna, wizualnie jest brzyd-, jest jednak już brzydka. Nie potrafię tu zrozumieć, że ja nie umiem w to grać. Jestem na niskim poziomie i nie chcę się z nimi nie wiadomo jak tłuc. A ty jesteś fajny do bicia. O. Ciebie fajnie się bije. No. Nara. On mi się kojarzy, nie wiem czemu... Nie wiem, w której, jakiej to grze było. Zaraz sobie przypomnę. Chyba jakaś japońska. My tam po japońsku chyba mówili. Czy z anime to było? Jeden pies. Czy ja tu nie byłem? Nie, tu mnie nie było. Tu jest kwasiur. O. Dało się przejść bez walki. Lubię takie miejsca. Smarkający znowu. Idź, smarkający grzybowy słoniku. Wow. Więcej szczęścia niż rozumu. O nie, znowu ty. Idź, idź pan, idź! Matko, ile tu tego?
Nie zamierzam się z tym cackać. Co tu? O! Hej! Ja, ty chcesz gadać. Kloc! Tak, małe kroki małej stw-, małego stworzonka, to totalnie ja. Ty jesteś za to duże stworzonko z dużymi nóżkami. Ja aż się boję, gdzie ty buty kupujesz. Znaczy, no dobra. Nogi miał tylko grube. O? Co to? O. To mnie odbija. Wow. Wow. Ale śmieszne. O. Ale żem spadywnął. Oj. Tu jest moja działka. Chodź tu. Hornet. Chodź tu, kobito. Ej! Jak rozumiem, to nie działa tak, jak myślę. Nie. Po prostu nie. Zamierzam się z państwem bawić. Gdzie jest kornifer? To miejsce przyprawia mnie o dreszcze. Dobra, ale wolę latać jednak z pełnym H P. Nawet jeżeli mamy tutaj słabych przeciwników, takich jak Grzybczoki. Ojć! Auć! Kolejny! Kornifer! <laughs> Gdzieżeś polas? Hej! Oj! Pan nie jest przyjazny! Idę stąd. Tu wszystko chce mnie zabić. Nie! Ała! Grzybowy słonik mnie tucze. Idę stąd. Nikt mnie tu nie lubi. Nie wiem, czy ja im coś zrobiłem? O! Wow! A to są co, grzybowe wszy? Nie wiem, grzybowe wszy też nie wyglądają na zbyt chętne do współpracy.
Tam na dole widzę kamienia. Daj pan. Idziemy w czortu mater. Chcę wrócić na górę. Na górze było bardziej bezpiecznie. Ojeju! Oj. Nie podoba mi się tu. Chodź, grzybiak. Wracam do ławki. Ławeczka jest bezpieczna. O, kornifer! Kartuszki. Hej. Ta, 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 dawaj mapę. Bo ja nie wiem, gdzie jestem. Nie chcę już z tobą gadać. Szukałem cię tyle czasu, prawie zginąłem. Raz nawet całkowicie zginąłem. To tu. Tędy nie przejdę. Łojdź. A tu? Też nic. A mogę zobaczyć chociaż, gdzie jestem? Aha. Grzybowe wszy! Znowu. Nie, słonik nie. Oj, kolejny smrodziak. Ja nie wiem, co tu jest nie tak z tymi stworzeniami, że wszystkie tutaj albo smarkają, albo śmierdzą, albo kto wie co jeszcze. A, ten jeszcze do staga się idzie. Dobra. Znajdę sobie tego staga. Albo i nie znajdę? No nie znajdę, bo tutaj przez wszy się idzie. Mogłem się zastanowić, co powiedziałem. Bo to jednak tu się przez wszy idzie. Oj! O Jezu! O Jezus! Co to? Fajnie, wziąłeś? To spadamy. Pewnie jakiś kolejny charm. Czy coś. Tędy do, tędy do staga, dobra. Spadamy. Queen Station? O, Quirrell.
Goa.
Isn't something blah, blah, blah. Dobra. No to jest ciekawe i perfekcyjne. Gdzie ty? Tam. A tu? Wszędzie tu jest tabliczka ze stagiem. Co jest? Chyba że to jest jakiś główny, główny dworzec. Map updated, dobra. Nie. Płaczesz.
Dziękuję. Ding, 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 ding. Chodź pan. Dobra, ale zapiszmy i... Ja wam na teraz już dziękuję. Mam dość tego miejsca. Nie chcę tego. Nie chcę w to grać teraz. Tu są grzyby. Nie mogę grzybów. Grzyb... Znaczy grzybowa jest dobra, no ale nie w tym wypadku. Dobra, nieważne, bo gadam bzdury. Dziękuję wam za uwagę. Mam nadzieję, że się podobało. Możecie standardować na swoje łapki, subskrypcje, komentarze, udostępnienia. Co sobie tam chcecie. Pocieszcie mnie tym jakoś, jakieś, nie wiem, grzyba mi tylko nie wyślijcie, czy coś. Dobra, więc dziękuję za uwagę i żegnam ozięble.